Dziękuję bardzo za powierzenie mi możliwości pokierowania pierwszym w historii Legionowa oddziałem pediatrycznym. Moja radość jest jeszcze większa dzięki temu, że oddział jest filią Wojskowego Instytutu Medycznego, gdzie przez 20 lat zdobywałam wiedzę i doświadczenie pod kierunkiem pana profesora Bolesława Kalickiego, dzięki czemu będę mogła je teraz wykorzystać w codziennej opiece medycznej nad małymi pacjentami. Jak już pan minister podkreślił, oddział jest bardzo komfortowo urządzony i nowocześnie. Posiada 5 sal, w tym 10 łóżek. Posiada jedną bardzo nowoczesną izolatkę. Wszystkie sale są bardzo komfortowo dla pacjentów i rodziców wyposażone, czyli posiadają klimatyzację, odrębny węzeł sanitarny, jak również te specjalne właśnie fotele, dzięki czemu rodzic przez cały okres hospitalizacji będzie mógł przebywać ze swoim dzieckiem. Z uwagi na działalność oddziału, oddział będzie pełnił 24-godzinny dyżur, będzie przyjmował pacjentów w trybie pilnym, jak i również planowym. Będzie dzięki infrastrukturze szpitala mógł korzystać z całodobowej diagnostyki laboratoryjnej, będzie mógł wykonywać badania całodobowo obrazowe, badania radiologiczne, ultrasonograficzne czy tomografii komputerowej. Jak już pan minister też podkreślił, w szpitalu jest oddział anestezjologiczny, dzięki czemu mamy do dyspozycji, do interwencji w stanach zagrożenia życia anestezjologów gotowych w każdej chwili nam pomóc. W zakresie działania oddziału głównie będą choroby infekcyjne, takie jak choroby układu oddechowego, przewodu pokarmowego czy układu moczowego, ale również będziemy świadczyć usługi diagnostyczne w zakresie najczęściej występujących problemów pediatrycznych. Ja ze swojej strony mogę gorąco zapewnić, że każdy pacjent, który do nas trafi, zostanie otoczony troskliwą i fachową opieką przez nasz zespół lekarsko-pielęgniarski. Dziękuję.